Ale jak budować nawyki, jak znaleźć czas na rozwój osobisty, gdy jesteś człowiekiem zajętym, zapracowanym, gdy jesteś młodą mamą, która też na nic nie ma czasu? Hmm, myślę, że i na to znajdzie się metoda. Chodź na film. Cześć, dzień dobry bardzo. Witam Cię serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie poświęconym rozwojowi dobrych nawyków. Być może Ty sobie nie zdajesz z tego sprawy jeszcze, chociaż jak już jesteś ze mną jakiś czas, to już wiesz, że człowiek tak naprawdę i jego działanie składa się z nawyków. My wiele rzeczy robimy nawykowo i być może nie zdajemy sobie zupełnie z tego sprawy, zarówno tych dobrych rzeczy w naszym życiu, tych, tych dobrych nawyków, jak i też złych. Warto mieć nad tym świadomość, warto nad tym zapanować i warto rozwijać się w tej tematyce, dlatego ja dzisiaj z troską o Ciebie, właśnie tak o Ciebie, e, chciałabym Ci podpowiedzieć, chciałabym pomóc ulepszyć Twoje życie i podpowiedzieć Ci, jak te Twoje dobre nawyki rozwijać w trudnych, ekstrema-, ekstremalnych sytuacjach, gdy jesteś zapracowany albo gdy jesteś młodą mamą, która dopiero co się urodziło dziecko. Bo właśnie takie pytania otrzymałam niedawno na Instagramie, jak zaczęłam tutaj tę serię e, o nawykach. E, dostałam pytania, no dobrze Kasia, ale co robić, jak się nie ma czasu, żeby rozwijać te nawyki, kiedy znaleźć czas na sport, na to zdrowe gotowanie, na czytanie książek, na grę na instrumencie, et cetera, et cetera. No to dzisiaj postaram się odpowiedzieć Tobie i dam Ci takich pięć wskazówek, takich pięć e, trików, które bardzo Ci to pomogą. Po pierwsze, porzuć myślenie, że na, na budowanie nawyków, na rozwój osobisty trzeba znaleźć czas, wygospodarować sobie tego czasu nie wiadomo ile. Tak, owszem, na to trzeba mieć czas, ale są takie sytuacje w życiu, są takie okresy naszym, w naszym życiu, kiedy tego czasu jest bardzo mało i tak naprawdę wszystko, w tym wszystkim chodzi o to, żeby sobie ten czas wyrywać z różnych rzeczy. To jest taki trochę mit. Ja to mówiłam w jednym filmie na YouTubie tutaj, jak pogodzić życie osobiste z em, pracą, z rozwojem osobistym i pod, podlinkuję to tutaj, ale chodzi o to, że to jest mit, że my będziemy, przyjdzie taki czas w naszym życiu, że my będziemy mieli na ten rozwój osobisty nie wiadomo ile czasu. Tak, nagle nasza doba się rozciągnie, a my będziemy mieli sobie dwie godziny dziennie i będziemy sobie tak myśleć, jak to się rozwinąć osobiście, jakby, jaki by tu nowy nawyk wdrożyć. E, przypuszczam, że tak w niewielu wypadkach jest, e, zwłaszcza trudno jest o to u osób, które pracują, mają małe dzieci, a wiem, że tu takie mnie oglądają i bardzo trudno jest znaleźć dla siebie w ciągu dnia takie dwie godziny, żeby sobie coś robić, rozwijać się. Dlatego ten czas trzeba sobie wyrywać. To jest mit, że my mamy tak podzielony czas na pracę, na rodzinę i jeszcze na rozwój, na rozwój swój, na hobby, na budowanie nawyków. Oczywiście, jeśli ktoś ma już takie dzieci, że sobie chodzi do pracy, no teraz w czasie pandemii dużo osób pracuje w domu, no ale załóżmy, że te dzieci są w przedszkolu, pewnie nie w szko- na szkole zdalnej, w szkole zdalnej, nie w szkole takiej fizycznej, bo szkoła fizyczna, no to teraz dzieci nie przyjmuje, no ale załóżmy, że są w szkole zdalnej. I to jest taki mit, że my mamy podzielony tak czas, zwłaszcza właśnie rodzice, którzy mają dzieci teraz w domu i pracują przy tych dzieciach, muszą pracować, albo są mamami, które, no, ojcowie też są czasami na macierzyńskim, na, na tacierzyńskim czy na urlopach wychowawczych, ale jesteś, jeśli jesteś młodą mamą i cały czas jesteś z dzieckiem praktycznie, wraca mąż, ojciec tego dziecka po pracy, no to wiesz, że tak naprawdę masz bardzo mało tego czasu dla siebie i to jest mit, że, że możesz sobie tak go wygospodarować, żeby mieć nagle pięć godzin w ciągu dnia dla siebie. No o to jest bardzo ciężko i w ogóle ciężko jest o taki podział życia na takie trzy sfery. I zwłaszcza jak nie ma czasu tego na nasz rozwój, to trzeba sobie ten czas wyrywać. Co to znaczy wyrywać? Na przykład, jeśli masz małe dziecko, to są takie praktyczne rzeczy. Jeśli to dziecko się już y, raczkuje, czy tam siedzi sobie na macie i zajmie się chwilę na przykład zabawkami, no to weź sobie zrób kawę i siądź sobie moment tam z książką, poczytaj przez piętnaście minut, albo obejrzyj sobie jakiś kurs rozwojowy w internetach. Teraz jest ich pełno, zależy w jakiej dziedzinie działasz i możesz się rozwinąć. Albo nie wiem, też jak, ma, jak masz jak taką potrzebę, możesz sobie obejrzeć jakiś fajny film na Netflixie, który też e, przy okazji może być rozwijający. Uważam, że na przykład serial The Crown jest bardzo rozwijający, tak samo jak serial Outlander, bo uczy o czasach przeszłych, stanowi też dawkę edukacji, nie tylko to są same emocje, ale też stanowi edukację z historii. Więc można takie rzeczy robić. E, Można ten wyrywa, wyrywać sobie czas. Ja na przykład jak miałam e, dziecko niemowlaka karmiące, przeczytałam wtedy wbrew pozorów, pozorom najwięcej książek w swoim życiu. Tego, kiedy w tym roku, kiedy urodziłam mojego syna, przeczytałam najwięcej książek w moim życiu, bo ja bardzo dużo czytałam podczas karmienia. No te karmienia to zwłaszcza przez pierwsze pół roku trwały dużo. Ja siedziałam na tym fotelu, wyjmowałam sobie Kindla, z Kindlem było ładniej, łatwiej, bo tylko pyk, pyk, pyk palcem. E, Moje dziecko się karmiło, a ja wtedy czytałam. Matko, ile ja się naczytałam książek. Ja chyba nie miałam nigdy w życiu tyle e, czasu na czytanie książek. Przypuszczam, że gdy się ma jedno dziecko karmiące, e, a drugie dziecko na przykład takie dwuletnie, na które trzeba zwracać uwagę, bo tam może sobie jeszcze zrobić, gdzieś wejść w kąt, to nie będziesz miała takiego czasu, żeby sobie czytać spokojnie i jednocześnie doglądać tego dziecka, ale jeśli na przykład to dziecko jest w przedszkolu już twoje, a ty jesteś tylko z malutkim dzieckiem w domu, no to zawsze możesz sobie poczytać.
Ja mam takiego kolegę, który zawsze mówił, że on nie ma czasu na modlitwę, a bardzo chce, w domu ma małe dzieci, wieczorem jest zmęczony, pada, nie da rady, po pracy, po, po pracy przychodzi, zajmuje się dzieckiem. No, mężczyźni też mają e, często no, taki wyczerpujący czas w życiu. Ja wiem, że e, czasami jest, ich, jest faktycznie łatwiej iść do pracy, zamknąć się na osiem dziewięć godzin, niż być z dzieckiem szczególnie wymagającym przez cały dzień, ale różnie to bywa. Są wymagające prace, gdzie naprawdę trzeba cały czas działać, myśleć na wysokich obrotach. Przychodzi się do domu e, i jeszcze no, chce się z dziećmi pobyć, gdzieś chce, chce się nimi zająć, a pod wieczór już człowiek pada. Ten mój kolega jest akurat prawnikiem i, na, i akurat tak się składa, że ma wymagającą pracę i nie ma czasu zbyt dużo za siebie, dla siebie. I on podjął taką decyzję. Jak wchodzi do biura o dziewiątej każdego dnia, to w ogóle ma oddzielny pokój, akurat tak się składa, ma oddzielny gabinet, zamyka się i mówi wszystkim, żeby mu nie przeszkadzać, bo on ma piętnaście minut dla siebie. I co on w tym czasie robi? On się modli, czyta Pismo Święte, medytuje, kontempluje nad tym Pismem Świętym. I to jest jedyny czas w ciągu dnia, kiedy on to może zrobić. I powiedział, że to jest też tak dobry nawyk, który sobie wykształcił, że wszedł, weszło mu to w krew i teraz wszyscy wiedzą, że jak on wchodzi o dziewiątej do biura, to przez pierwsze piętnaście minut go nie ma i najlepiej mu nie przeszkadzać. Nie wiem, czy tam wszyscy wiedzą, co on robi, czy nie. Faktem jest, że raczej mu nie przeszkadzają. Drugi sposób na to, żeby znaleźć czas na swój, na wdrażanie dobrych nawyków, na swój rozwój, to jest taki, żeby zajmować się wtedy, kiedy masz tę chwilę czasu dla siebie. Och, co ja bym dała, żeby mia- żebym miała taką wiedzę jak kiedyś, kiedyś jeszcze w czasach przed dzieckiem, bo jak się rodzi dziecko, to tak naprawdę świat, zwłaszcza pierwsze, świat przewraca się do góry nogami i tego czasu, zwłaszcza przez pierwsze lata życia dziecka, przez pierwszy rok jest dla siebie bardzo malutko. Więc jak już ten czas dla siebie znajduję, znajdowałam na przykład, bo mógł ktoś się akurat moim synem za-, zająć godzinę po południu, albo mogła się zająć nim babcia, e, albo właśnie zajmował się nim mąż, to przez tą godzinę ja naprawdę w stanie byłam bardzo dużo zrobić. Nie tracił, to, to jest taka domena młodych matek, że zaczynają wiedzieć, jak zarządzać czasem, zaczynają wykorzystywać każdą minutę i wyciskać z niej jak z cytrynki. I ja wtedy też tak pamiętam, że robiłam, że jak miałam tą godzinę dla siebie, to robiłam dla siebie coś konkretnego. Albo, ym, właśnie ćwiczyłam, albo robiłam sobie jakiś kurs, który mnie rozwijał i był mi potrzebny w tym celu, żeby podnieść moje kompetencje zawodowe, albo też e, pamiętam, że e, pisałam jakiś artykuł, który chciałam bardzo napisać i przez godzinę to można było zrobić tyle, że ho, ho, <laughs> że pewnie kiedyś to siedziałabym osiem godzin nad nim i wydawało mi się, że czasu tego mało, a tu się nagle okazuje, że przez godzinę, dwie można zarobić naprawdę dużo rzeczy. Więc wyrywaj ten czas dla siebie, w sensie nawet w niedzielę, w weekend, jak znajdziesz dwie godziny dla siebie, bo na przykład twoje dziecko ma drzemkę, też z tego korzystaj, bo naprawdę w tym czasie możesz dużo zrobić.
Ale jak masz potrzeby, żeby się odpocząć, zrelaksować się, też się nie krępuj. Naprawdę człowiek to jest nie robot i czasami ma takie dni, że potrzebuje odpocząć i nawet jak ktoś weźmie dziecko na godzinę, to naprawdę tak samo ma prawo iść w tym czasie do fryzjera, do kosmetyczki, zrelaksować się i odpocząć. Trzeci taki tip, rób wiele rzeczy przy dziecku. Wydaje się, zwłaszcza na początku, jak to dziecko jest malutkie, chociaż nie, może przy noworodkach to można, bo noworodki śpią niektóre, z moim bywało różnie, ale śpią, można wiele rzeczy zrobić. E, na przykład m, można e, przy nich e, poczytać coś spokojniej, nawet czasem popracować przy komputerze, jak to dziecko śpi. Ale ja tak właśnie działałam bardzo często, że nawyki, na przykład sport, rozwijałam przy dziecku. Oczywiście, jak miałam sześciomiesięczne dziecko i zaczynałam sobie ćwiczyć przed komputerem z którąś tam trenerką, z Ewą Chedakowską, to nie zawsze było tak, że ja zrobiłam sobie cały trening czterdzieści minut bez przerwy. Nie, te przerwy bywały bardzo ciężkie, ale częste, ale mnie i to cieszyło, że ja nawet dwadzieścia minut zrobiłam sobie treningu, a nawet w międzyczasie wzięłam to moje dziecko na ręce, które siedziało i patrzyło, albo pełzało po, po dywanie, albo gdzieś tam no, szło do kontaktu na przykład, no to brałam go sobie wtedy na brzuch i z nim się podnosiłam i unosiłam i to było bardzo, bardzo satysfakcjonujące i, i już nawet nie chodziło o tym w tym wszystkim, żeby dwadzieścia minut e, poćwiczyć ciągiem, tylko że w ogóle mi się udało. Jest taki fajny lekarz na YouTubie, prowadzi kanał Mike Warszawski, doktor Mike, i na Instagramie też on jest. I on mówił na przykład, że jak był chłopcem kilkuletnim, miał osiem lat, to jego ojciec poszedł studiować medycynę. Ojciec miał czterdzieści chyba plus, z tego co pamiętam, no i ten Mike Warszawski opowiada, on ma na nazwisko Warszawski, no i on opowiada, że ojciec siedział i wieczorami uczył się podręczników do anatomii i uczył się razem z nim. To znaczy mówił, synu, naucz się ze mną tego i tego fragmentu i jak powtórzymy, powtórzysz to ze mną, pomożesz mi się nauczyć, to za dwie godziny będziemy mieli czas dla siebie i będziemy mogli coś wspólnie porobić. No i ten kilkuletni chłopiec, ośmiu czy dziewięcioletni, ten Mike, powtarzał ze swoim ojcem anatomię. I wiesz, co się stało? On poszedł też sam na medycynę i mówi, że dzięki temu, że ojciec wpoił w niego ten nawyk uczenia się i zaszczepił w nim miłość do medycyny, do anatomii, on nigdy nie miał problemów na studiach z nauką. Jemu zawsze wszystko wchodziło do głowy szybko, bo jemu po prostu się otwierały takie różne szufladki w mózgu i jak miał na studiach dane przedmioty, sobie przypominał, czego się nauczył w, w dalekiej przeszłości. Także naprawdę praca z dziećmi, pokazywanie im różnych rzeczy, zachęcanie do sportu, zaszczepianie w nich tego bardzo, bardzo dobrze robi tym dzieciom i buduje w nich dobre nawyki.
Czwarty taki tip. E, wykorzystaj wieczory lub poranki na ten rozwój osobisty, na budowanie nawyków. Mam w pamięci wywiad z Magdaleną Witkiewicz, na pewno znasz, autorka wielu powieści, i z Dianą Gabaldon, autorką serii Outlander. Jak one zaczynały pisać swoją przygodę pisarską, zaczynały przy dzieciach. Ja tutaj podaję akurat przykłady pisarzy, bo sama dużo piszę i piszę teraz właśnie kolejną książkę i uważam, że znaczy i zawsze mnie bardzo motywuje i inspiruje. I do takich rzeczy, na przykład, że jak chcesz wdrożyć nawyk pisania, warto wykorzystać poranki i wieczory. Warto wykorzystać te momenty, kiedy twoje dziecko już pójdzie spać albo jeszcze śpi. No ja swoje książki pisałam, teraz też kolejną piszę wcześnie rano. O piątej rano wstaję i piszę i działam. No nie od razu, muszę się przebudzić, muszę tam inne nawyki wykonać, czynności, ale tak zazwyczaj pół godziny po przebudzeniu, o wpół do szóstej ja już siedzę i piszę. I uważam, że to jest bardzo dobra metoda, bo wiem, że przez wtedy, przez godzinę, przez półtorej nikt nie będzie mi przeszkadzał, nie stanie moje dziecko nagle i powie, że chce e, śniadanie. Różnie to bywa, czasem wstaję wcześniej, ale przynajmniej tą godzinę mam dla siebie i mogę wtedy spokojnie popracować. I wyrywam sobie, wygospodarowuję sobie ten ranek dla siebie, żeby mógł kultywować mój nawyk pisania, który notabene bardzo, ale to bardzo lubię, bo kocham pisać. Ale wiem, że niektórzy też nie są w stanie pracować rano, bo na przykład są sowami i uważam, że natury nie ma co gnębić, nie trzeba jej tępić, tylko jak wolisz pracować wieczorem, kiedy wszystko się wycisza, rób to wieczorem. Uważam tylko po prostu, że rano jest dobrze wstawać i mieć czas na takie rzeczy jak um, modlitwa, medytacja, przygotowanie się do dnia, zaplanowanie dnia, ale na to to wystarczy, jak wstaniesz pół godziny wcześniej, piętnaście minut wcześniej. Jeśli lubisz pracować wieczorem, tak jak Diana Gabaldon i właśnie Magda Witkiewicz. Magda Witkiewicz, pamiętam, że w jednym z wywiadów opowiadała, że jej dzieci, ona wdrożyła im dys-, tak, tak, taki rygor, że jej dzieci chodziły o dziewiętnastej trzydzieści spać, jak były malutkie. O dwudziestej ona zasiadała i pisała. I w ten sposób zaczynała pisać swoje pierwsze książki podczas urlopów macierzyńskich, wieczorami. Tak samo robiła Diana Gabaldon. Ona miała trójkę dzieci, rok po roku, co dwa lata różnicy, trójkę dzieci poniżej sześciu lat i ona zaczynała przy tych malutkich dzieciach pisać książki. Jak te dzieci jej szły spać, to ona siadała o dwudziestej pierwszej i na przykład sobie pisała dwie godziny. I to było, to jest niesamowite. Matka trójki dzieci, e, która dodatkowo pracowała, ona wtedy pracowała w Stanach Zjednoczonych, jest tak przecież, że tam nie ma takich urlopów macierzyńskich jak u nas, tylko tam kobiety szybciej wracają do, do pracy, więc nawet jak miała malutkie dzieci, to pracowała na pełen etat i jeszcze te wieczorami pisała książki. Także wszystko można, jak się chce, jak się wygospodaruje dla, dla siebie ten czas.
Piąta bardzo ważna zasada i bardzo ważna zasada, dlatego że sprawdza się w moim życiu, to jest to, żeby notować swoje postępy. Stwórz sobie kartkę dobrych nawyków, zeszyt dobrych nawyków i każdego dnia zapisuj swoje postępy. Wiesz, jakie to jest motywujące? Ja na przykład dopiero właśnie jak urodziłam swojego syna i zorientowałam się, że ja tyle książek czytam, to za-, zaczęłam w takim programie OneNote na komputerze spisywać sobie listę książek, jakie przeczytałam danego miesiąca, tygodnia, w efekcie roku. Tu nie chodzi o to, żeby się brać na wyścigi, ile ja przeczytam, żeby więcej. Ja stawiam też na jakość, a nie na ilość, ale to, jak widzę, jakie robię postępy w czytaniu i to, jakie super książki czytam i jak widzę tą liczbę, która mi się układa co roku i co roku się zwiększa, to mnie bardzo motywuje, żeby jeszcze bardziej kultywować swój nawyk czytania. Tak samo Ty możesz robić. Możesz sobie założyć kalendarz i każdego, za-, założyć taką tabelkę w kalendarzu, stworzyć, każdego dnia odnotowywać, czy udało Ci się poćwiczyć, albo jeśli założysz, że co drugi dzień ćwiczysz po dwadzieścia minut, czy Tobie się to udało, czy udało Ci się przeczytać choć trochę książki, y, codziennie, choć piętnaście minut, czy udało Ci się zdrowo jeść, czy udało Ci się na przykład, y, jak założyłeś, że nie jesz słodyczy, czy jeśli to założyłeś, to udało Ci się na przykład wyeliminować ten nawyk jedzenia słodyczy. Czy danego dnia wygrałeś, czy przegrałeś i zobaczysz, jak będziesz widzieć postępy swoich działań, postępy swoich prac, to aż bardziej będzie Ci się chciało dawa-, dalej działać. Oczywiście może być mniej tych plusików, plusików świadczących o tym, że coś Ci się udało. Może być więcej minusików, ale mimo wszystko, jak widzisz postępy swoich prac, jak widzisz, że to jest zapisane, to to naprawdę bardzo budująco działa. Wiem po sobie, ja na przykład też spisuję wydatki nasze domowe i to robię od lat, prowadzę arkusz w Excelu, nie dlatego, że musimy jakoś oszczędzać, ale ja po prostu lubię wiedzieć, ile wydaję i jak widzę, że wydaję w danym zakresie za dużo, na przykład na jakieś konsumpcyjne rzeczy, na ubrania, ja trochę walczę z tym nawykiem i teraz już jest lepiej, to staram się to minim-, minimalizować. I to nie jest tak, że to mnie kosztuje nie wiadomo ile czasu, to spisywanie codziennie moi, naszych wydatków, bo to zajmuje raptem pięć dni. To niektórym się tak wydaje, o, prowadzenie arkusza w Excelu, wydatki. Jakie to jest żmudne i czasochłonne? Nieprawda. To zajmuje tylko chwilę. Jeśli się wdroży ten nawyk, że każdego dnia na przykład po kolacji się siada i spisuje wydatki i się wie dzięki temu, ile się wydaje na różne rzeczy i się ma taką świadomość, jaka jest, jak, jakie jest minimum potrzebne do tego, żeby przeżyć, jak na przykład straci się źródło dochodów, bo różnie się, różne się rzeczy dzieją, zwłaszcza w teraz pandemii, to warto wiedzieć, jaka jest ta nasza granica. I to jest bardzo, bardzo dobry nawyk. Zresztą w ogóle, co jest zapisane, jak dla mnie i myślę, że dla wielu innych osób też, może dla Ciebie, to jest naprawdę, to naprawdę istnieje.
Tak, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że pomogłam Ci tymi nawykami. Będą kolejne filmy, więc śledź mnie na, tutaj, e, wpadaj na Instagrama, tam też są tematy nawyków, subskrybuj kanał i e, mam nadzieję, że spodobał Ci się ten film. Jeśli był pomocny, to daj znać, daj mi znać też, czy masz jakieś swoje takie sposoby na to, żeby dobry nawyk wdrażać, realizować go? Jakie są Twoje takie tipy, którymi możesz się podzielić z innymi i wiesz, że działają? I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!